Wiesz co, ale ja trochę, bo myśmy
Jeśli jesteście, a i wszyscy w związku z tym będziemy klaskali teraz, dobrze? Um, no, kilka słów o tym dla Was, Państwo głównie, jak do tego doszło. Jak do tego doszło w sposób bezpośredni, no to prawdopodobnie wiecie od pani Ewy, która zawiaduje promocją. Czyli odbyło się kilka telefonów między nami mail oraz maili, a również przez, było to zorganizowane przez studentów Koła Medioznawczego w S W P S. Ale też jest trochę, jak do tego doszło, odpowiedź jest dłuższa. Otóż ja prowadzę w naszej uczelni właściwie od około dziesięciu lat kurs, który się nazywa Psychologia akulturacji, a czasami to się trochę dłużej nazywa migracji i akulturacji. A co to takiego jest? My przez akulturację rozumiemy cały proces doświadczeń oraz zmian psychologicznych, które zachodzą w ludziach wówczas, kiedy wchodzą w dłuższy kontakt międzykulturowy. Na przykład taki, jak jest wśród u Londyńczyków. No, nie, nie, nie chwilowy, nie tygodniowy, nie na wakacjach, ale, ale dłuższy. No jak dłuższy? No chociażby kilka miesięcy czy, czy lat. No i e, w zasadzie moje podziękowanie dla Londyńczyków, dla Państwa nie ma granic, dlatego żeście byli, e, chcąc o tym, nie chcąc, nie, nie chcąc, wiedząc czy nie, nie wiedząc, no, e, autorami czy też moimi mm, pomagierami w tym kursie. Mianowicie w październiku, kiedy zaczęliśmy, jak zawsze się zaczyna rok akademicki, e, ja nawet chyba pierwszego czy drugiego października o tym jeszcze nie wiedziałem, ale wkrótce tak. E, okazało się, że Londyńczycy są już. I przez i cały semestr do dnia dzisiejszego, aż będziemy w czwartek oglądali ostatni raz, studenci w liczbie około osiemdziesięciu, to niestety nie wszyscy są, byli zobowiązani do tego, aby o godzinie dziewiątej czy dziewiątej piętnaście być przed telewizorem albo nagrać sobie to, obejrzeć odcinek, następnie na takiej platformie e-learningowej, tak to się u nas nazywa, ja otwierałem o godzinie dziesiątej, dziesiątej piętnaście tytułem danego odcinka dyskusję.
Stąd ta oglądalność.
Miałem tam kilka obserwacji swoich, a później studenci wypowiadali się na ten temat i tak to było do, następ-, do, do następnej środy. W środę o godzinie pół, pół, dwunastej był koniec, ktoś tam to podsumowywał, czekaliśmy na czwartek, później otwieraliśmy następną dyskusję. I tak przez dwanaście tygodni. To było oczywiście bardzo interesujące, być może bardziej interesujące niż no, wykłady, które mają, no, mogą być trochę czasami drętwe, zresztą na wykładach do tego też nawiązywałem. Także e, mieliście tutaj, mm, no, oprócz tych milionów Polaków, którzy oglądają, widownię specjalną, która w pewnym stopniu miała zadanie, więc trochę z, z musu, ale chyba nie tylko z musu, to, to oglądali. No i mieli to oglądać jako psychologowie. To znaczy jako psychologowie, którzy poznają o, z badań, e, nabywają wiedzę dotyczącą problemów psychologicznych człowieka wchodzącego w inny świat i konfrontowali to e, z tym, co widzieli na ekranie w Londyńczykach. E, myślę, że to, ta konfrontacja, ta, ta, ta dyskusja, to przyglądanie się może właśnie nie, nie od strony krytyka artystycznego, ale no, nazwijmy to krytyka psychologa, było zadaniem niezwykle no, udanym. Chciałbym, żeby w następnych semestrach Londyńczycy w dalszym ciągu byli, bo to mi bardzo ułatwi zadanie, a Państwu uatrakcyjni kurs. Także no, wielkie dzięki za to. Ja myślę, że teraz, żeby nie tracić czasu, tych zespołów, które dokonały pracy, jest kilka. Dwa to będą sprawozdanie z takich no, szybkich, wyrywkowych badań dotyczących tego, jak ludzie, nie siedzący tutaj na sali, oglądają i co, jakie są ich takie szybkie reakcje na, na, na Londyńczyków, a później pewne analizy, że tak powiem, od strony no, zaawansowanych studentów psychologii. Także tyle tytułem wstępu. Może ja jeszcze podam tylko jedną rzecz dla wszystkich Państwa, nie tylko dla naszych drogich gości, którym w ten sposób pokazałem skąd, jak doszło do tego, że tu jesteśmy, jak doszło do tego, że się Wami zainteresowaliśmy. Otóż ja to mówię na wykładzie, zaczynając od Mickiewicza przez cały dziewiętnasty wiek i w zasadzie kończąc na Londyńczykach, że tak jak polska emigracja trwa, ma, ma no, taką historię powiedzmy blisko dwustu lat, w każdym razie od tysiąc osiemset trzydziestego roku, od powstania listopadowego i właśnie Mickiewicza, który przecież, no, no co to jest Pan Tadeusz, to jest epilog do Pana Tadeusza, no to jest właśnie, a, wieszcz mówi o, o doświadczeniach emigracji. Może epilog mógłby powiedzieć ktoś z bohaterów a, Londyńczyków.
No idzie to przez, przez wszystkich. No, Sienkiewicz na przykład pisał bardzo dużo listów, a również um, takich opowieści, takich nowel jak Latarnik albo, albo Za chlebem. Za chlebem jest szczególnie mocne, bo tam są, dzieją się rzeczy niesłychane z dziewczyną, która najpierw, że tak powiem, staje się no, chora psychicznie, byśmy powiedzieli, a później ginie w Ameryce od, od, od tęsknoty, od, od, od wyrzucenia poza, poza nawias. No a latarnik to, to, to prawdopodobnie mamy w głowie wszyscy. Dalej, bliżej historii, no to oczywiście jest Gombrowicz, Transatlantyk zwłaszcza, który no, w bardzo specyficzny sposób mówi o emigracji tej w Ameryce Łacińskiej, w Buenos Aires. Mamy